19 stycznia 2017 roku 45. prezydentem Ameryki stał Donald Trump. W związku z tym Amerykanie postanowili wypuścić sztuczne okny z napisem USA. A co im wyszło? Patrzymy tutaj. Jak widzicie, zamiast USA wyszło USR. Już śmieją się o tym, że to jest Zjednoczone Stany Rosji. Zobaczymy to jeszcze raz. W związku z tym znalazłam taką anegdotę w komentarzach Polaków. W niebie przybywa Obama. Za dobre zachowanie postanowił poprosić Boga, żeby spuścił go na ziemię chociażby na kilka godzin, zobaczyć, jak tam żyje Ameryka bez niego. Bóg przystał na jego prośbę i wysłał go do Nowego Jorku. Chodzi Obama po Nowym Jorku i dziwi się, wszędzie jest czysto, ładnie, nic nie rozumie. Zachodzi do baru, zamawia wódkę i pyta się u barmana, co się stało z Arabami? Nie widzę tutaj żadnego. Barman odpowiada, że Arabom zabrali socjal i Araby wrócili do Azji. A co się stało z Meksykanami? Pyta się Obama. Też ich nie widziałem. A z Meksykanami to ich pan nie widział, bo my ich nie mamy, bo Trump zbudował wielką ścianę. No dobrze, a co się stało się z czarnymi? Pyta się Obama. Też żadnego nie widziałem. A czarni też byli pozbawieni socjalu i wrócili sobie do Afryki. No dobrze, a jeszcze tego nie widziałem tutaj nigdzie kloszardów. A kto to jest kloszard? Pyta się barman. No jak to kto? To jest bezdomny, głodny, który śpi sobie na ulicy i bez przerwy żebra o jedzenie. Barman sobie Zamyślił się i powiedział: no tak, słyszałem o takich ludziach, ale nigdy ich nie widziałem. No dobra, mówi Obama, ile płacę za wódki? Rubel 30 kopiejek, odpowiada barman. I co wy na to? Piszcie w komentarzach. Podpisujcie się na ten kanał. Całkiem możliwa jest taka sytuacja, że nasze niemieckie i austriackie media nie będą mówić wszystkiego. To, co rzeczywiście dzieje się w Ameryce i to, co rzeczywiście dzieje się w świecie. Tutaj znajdziecie całą prawdę. Dziękuję za uwagę.